Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
Bardzo gorąco i serdecznie witamy w pierwszym pilotażowym odcinku Studia Heiro, programu, który mamy taką nadzieję będzie pojawiał się cyklicznie na naszym kanale. Będzie mówił o nowościach, nowinkach, doniesieniach. Myślę również pojawią się transmisje ze spotkań ligowych Heiro Rzeszów, tematy bieżące i nie tylko. Jak mawiał klasyk, na każdym spotkaniu jest tak, że ktoś musi rozpocząć jako pierwszy. Padło na prezesa Łukasza Krawczyka, prezes Heiro Rzeszów, zarazem przewodniczący Komisji Futsalu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Witamy serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Panie prezesie, za nami przedziwny sezon, który no, po prostu nie byliśmy w stanie zamknąć, tak? Wiadome względy sanitarne, sporo tych problemów, które w dalszym ciągu gdzieś się jeszcze ciągną, ale jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten nowy sezon rozpoczął się, żeby trwał i przebiegał bez większych problemów.
Ja mam nadzieję, że tak będzie. Sezon był naprawdę skomplikowany. Myślę, że cały temat, nie chcę się wypowiadać może publicznie, bo to może między nami sobie na ten temat możemy porozmawiać, ale myślę, że jest troszeczkę temat przesadzony i powinniśmy normalnie wrócić do gry we wrześniu. Tak samo zawodnicy na trawie, bo też nasza drużyna awansowała do A-klasy, więc też mam nadzieję, że rozpocznie się wszystko zgodnie z planem, bo to e, takie zawirowania naprawdę powodują spore komplikacje w klubach i no i trzymam kciuki, że wszystko będzie ok i zapomnimy o tym koronawirusie i, i za rok, dwa może będziemy się z tego, z tego już śmiać. Mam, taką mam nadzieję, że już no po prostu zapomnimy o tym temacie i nie będzie wracał. No ale pożyjemy, zobaczymy.
Jak udało się obecnie ogarnąć, podopinać tematy organizacyjne na tą chwilę?
To znaczy jesteśmy w takim momencie, gdzie jeszcze rozmawiamy ze sponsorami, tak? Troszeczkę czasu zostało. pierwszego sierpnia ruszają rozgrywki na zielonym boisku, więc chcemy być przed tym już terminem przygotowani, choć wiadomo, że tą drużyną taką, która Tutaj gra o te najwyższe cele to futsal, bo będziemy walczyć w pierwszej lidze. Natomiast chłopcy na trawie zaczynają wcześniej, więc też chcemy te tematy mieć wszystkie podopinane, bo jednak Heiro to jest jeden klub. Te drużyny grają w różnych dyscyplinach, ale wszystko chcemy tu sprzężyć. No i cieszy mnie to, że jakieś zainteresowanie tutaj wykazują nasi nowi partnerzy i ci, którzy z nami współpracowali, więc, więc będzie chyba, myślę, dobrze.
Studio, które startuje, które mamy nadzieję będzie nabierało na prędkości, jest dobrym dowodem tego, że Heiro Rzeszów zawsze wychodzi krok dalej.
Znaczy mamy zawsze dużo pomysłów. Myślę, że z tego też chyba klub jest znany, że, że staramy się coś po prostu zrobić. Różnie wychodzi, wiadomo, czasem pojawiają się jakieś komplikacje, ale to chodzi też o chęci. Myślę, że to jest też jakiś przykład dla innych mniejszych klubów, że można coś zrobić. Też nie chodzi o jakieś nie wiadomo jakie nakłady finansowe czy, czy organizacyjne. Natomiast na pewno, zresztą pamiętam, jak szesnaście lat temu zakładałem klub, jak to wyglądało wtedy, jak wygląda teraz, jak to się wszystko rozwinęło. Coraz więcej osób, które są takimi miłośnikami sportu, dołącza do nas, chce budować tą drużynę. I mam nadzieję, że będzie wszystko szło w takim kierunku, Heiro będzie grało te najwyższe cele.
Prócz A-klasy, o której mówiliśmy, również rozgrywki piłki nożnej plażowej. Tutaj także fajnie sobie radzicie, oprócz tego, że cały czas gdzieś zawsze z tym boiskiem jakiś problem.
Jest jakiś problem, no rozmowy prowadzimy. Wystosowaliśmy już oficjalne pismo do, do miasta właśnie odnośnie między innymi, między innymi tematu boisk, bo myślę, że to dla nas jest kluczowym, kluczową sprawą. Klub, który szesnaście lat istnieje, też już chyba ma prawo jakieś mieć oczekiwania wobec miasta. Zobaczymy, w jakim kierunku się to potoczy. Ja myślę, że władze są na tyle życzliwe, że, że będzie dobrze. No i też sobie taki cel postawiłem, że pomogę chłopakom, którzy właśnie grają na trawie czy na beach soccerze, żeby właśnie mieć to miejsce, gdzie moglibyśmy w jednym, w jednym miejscu tak naprawdę się spotykać, trenować, rozwijać. Jest też Akademia Heiro, gdzie grają najmłodsi, więc pasuje nam takie jedno miejsce, bo na razie to się czujemy troszeczkę tak, tak szukamy swojego miejsca, tak powiem.
Jeśli chodzi o kwestie inne organizacyjne, stworzony zostaje klub biznesu i to także bardzo fajnie, bardzo profesjonalnie wygląda.
No tak, przy, troszeczkę przekształcamy nasz sponsoring. Część firm, które oczywiście nas wspierało, będzie w tym klubie biznesu, także to jest może taki początek, nie taki typowy klub biznesu, będzie oczywiście oparty o, o nasze drużyny, o sport. Myślę, że osoby, które lubią sport czy piłkę, będą miały chęci do nas dołączyć, wspierać drużynę, bo mówię, wsparcie Heiro naprawdę zaczyna się od tych kwot, można powiedzieć, śmiesznych, więc, więc warto zapytać im, taką ofertę klub może przygotować i no i można dołączyć do nas i, i wspierać klub, kibicować, emocjonować się i patrzeć, jak się to wszystko rozwija.
Nie lubicie monotonii. Jeśli chodzi o kwestię chociażby samych strojów, w jakich rozgrywacie spotkania. Bardzo ciekawa grafika, która pojawia się na waszej stronie facebookowej. Przekrój tych wszystkich trykotów, które przez wszystkie lata przywdziewaliście i w tym roku również. Kolejna niespodzianka wizualna dla kibiców.
No będzie zmiana, na pewno będziemy prezentować nowe stroje. Wstępna koncepcja była już jakby zatwierdzona, można powiedzieć. Mamy próbne już wydruki strojów. Chłopcy, zawodnicy widzieli te, te stroje, jak to ma wyglądać, także myślę, że bardzo, bardzo pozytywne.
Reakcje?
No i nie wiem, czy mogę teraz już zdradzać, jakie, jakie to będą stroje, natomiast na pewno odpowiednio wcześniej zaprezentujemy je, bo, bo mówię, zmienił się temat na pewno nadruków na nich, bo doszli dwaj główni nowi sponsorzy, więc będzie trzeba będzie troszeczkę zmodyfikować te stroje. Natomiast no, prawdopodobnie zarówno piłkarze na trawie, jak i futsalowcy nie zagrają tych znanych chyba z, z naszych występów granatowych koszulkach, tylko będzie coś innego.
W temacie kadry będziecie musieli ją uzupełnić. Czemu? O tym powiemy w drugiej części programu, ale myślę, że zorientowani już świetnie wiedzą, co w trawie piszczy. No właśnie, pytanie teraz, czy jakieś konkretne osoby są na oku?
Oczywiście prowadzimy dużo rozmów. Kadra się delikatnie zmieni, dwóch zawodników na pewno opuszcza Heiro, bo już, no, już są po rozmowach z innymi klubami. Jeden zawodnik do Ekstraklasy, drugi do pierwszej ligi, natomiast my też jakby nie, nie, nie odpoczywamy w tym temacie absolutnie, nie czekamy na jakieś zrządzenie losu, tylko rozmawiamy, dwa transfery na pewno do Heiro powrotne. Do tego rozmawiamy bardzo mocno nad pozyskaniem zawodników. Dzisiaj rozmawialiśmy nawet z zawodnikiem z Ekstraklasy, rozmawiamy z, z osobami, które mają do dyspozycji zawodników zagranicznych. Zobaczymy, chcemy na pewno się wzmocnić. Pozyskaliśmy też, jeśli dobrze pamiętam, już dwóch zawodników, którzy tutaj lokalnych, którzy nas wzmocnią. No ale zobaczymy, co się... Nie chcę, nie lubię nigdy tak rzucać słów na wiatr. Na pewno chcemy się wzmocnić. Robimy ku, ku temu wszystko, żeby tak było. Ale ściągnąć kogoś do Rzeszowa nie jest tak prosto. I, a znowu tutaj, po, jeśli chodzi o Podkarpacie i futsal, no to niestety jest problem kogoś takiego na poziomie yy, dobrego pierwszoligowca, o tak to nazwę.
Ale tak czy inaczej nastroje bojowe są niesamowite. Hasło dziki idą po swoje brzmi niesamowicie pod względem i marketingowym, i sportowym.
No tak, no myślę, że czas najwyższy coś uczynić ku temu, żeby Heiro znowu się przypomniało sobie. Graliśmy o Ekstraklasy kiedyś. Teraz chłopcy awansowali do A-klasy. Myślę, że to też nie jest ostatnie słowo naszej, naszej, naszej drużyny. No i właśnie, chcemy przyciągnąć do nas sponsorów, partnerów, bo nie oszukujmy się, bez tego będzie bardzo ciężko. Ale też na pewno budujemy drużynę, która będzie, będzie grała o coś więcej, bo sezon futsalu w tym sezonie będzie na pewno bardzo nietypowy. Nikt, praktycznie nikt nie spadł z ekstraklasy. Liga, nie wiem, będzie chyba dwunastozespołowa, trudno powiedzieć, nie wszystkie drużyny są w stanie po prostu finansowo zabezpieczyć budżet na pierwszą ligę. Zielona Góra już się wycofała, Sienamianowice też mają ten problem. No i zobaczymy. No, my zajęliśmy piąte miejsce, odejmując dwie drużyny, które awansowały, byłoby to trzecie miejsce, tak? Patrząc na to, że zarówno trzecią drużynę Bok nie pokonaliśmy u siebie, jak i Lublin na wyjeździe, to znaczy, że nie są drużyny poza naszym zasięgiem.
W temacie poszukiwania nowych zawodników do drużyny futsalowej mniej więcej wiemy, jak to będzie wyglądało, natomiast w temacie beach soccera też szukacie nowych talentów?
W beach soccerze jest problem tego typu, jak już powiedziałeś wcześniej, z boiskiem, tak?
Mhm.
I tu na razie ja sobie postawiłem za taki cel mój, żeby to boisko jednak stworzyć, gdziekolwiek by ono nie było. Jak to się uda, zobaczymy. No wtedy dopiero będziemy mogli coś więcej powiedzieć. Jeśli drużyna musi szukać gdzieś poza Rzeszowem miejsca, żeby w ogóle potrenować, no to, to nie możemy sobie jakichś wielkich celów stawiać. Natomiast myślę, że też można by było spokojnie grać w Ekstraklasie, gdzie już na przykład Mistrzostwa Polski Canal Plus pokazywał, więc też jakaś fajna reklama. Myślę, że też znowu budżet nie musi być jakiś kosmiczny. No i jeszcze jest trawa, tak? A-klasa. Myślę, że tutaj ta drużyna głównie będzie koncentrować się na tych zawodnikach, którzy już byli, ale kilka też osób do nas ma dołączyć.
Nadzieję na nadchodzący sezon. No właśnie, czy myślimy o jakimś awansie, czy na razie bardzo pokornie podchodzimy do tego sezonu i patrzymy na każde spotkanie step by step?
Ja powiem tak, ja chyba z, zbyt często jestem zbyt ostrożny, tak powiem. Nie lubię rzucać, tak jak powiedziałem już wcześniej, słów na wiatr i też nie wiadomo co opowiadać. Patrzę ostrożnie, staram się takie kroki podjąć, żeby drużyna grała na najwyższe cele, tak? Od tego jest trener, żeby te cele zrealizować, ale też chcę mu to umożliwić odpowiednią kadrą, tak? Moim celem głównym jest zabezpieczenie budżetu, a później są te kolejne kroki, żeby kogoś przekonać, żeby przyszedł do Rzeszowa.
No i żebyśmy zrobili jakiś fajny wynik, tak? Mam nadzieję, że no jeszcze mam troszeczkę czasu, bo, bo do startu sezonu mamy no, dwa miesiące, tak? No, nawet chyba więcej, ponad dwa miesiące. No więc jeszcze trochę się może sytuacja zmienić i mam nadzieję, że kadra będzie konkretna, i a zobaczymy, co będzie na boisku, jak będą punktować.
Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem Łukasz Krawczyk, prezes Heiro Rzeszów, zarówno bardzo dobry zawodnik Heiro Rzeszów, <laughs> tak nieskromnie.
To już było kiedyś chyba, ale nie wiadomo, czy ktoś zauważył, kiedy to było i czy było kiedykolwiek.
A za moment jeszcze pytanie konkursowe. No właśnie, szczegóły za po krótkiej przerwie. Czas na pytanie konkursowe. Który mecz Sebastiana Brockiego zapadł w waszej pamięci i dlaczego? Piszcie w komentarzach pod filmem. Jako nagrody czekają trzy vouchery do Joker Barber. A za moment kolejny gość dzisiejszego studia Heiro Rzeszów, a będzie nim Sebastian Brocki.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
Kolejnym gościem dzisiejszego magazynu Sebastian Brocki. Witamy Cię serdecznie.
Witam.
Sebastian, jeszcze kilka dni temu można by powiedzieć bez mrugnięcia okiem zawodnik Heiro Rzeszów, a tymczasem kierunek Górny Śląsk. Powiedz, jak do tego doszło? Nie wiem.
Sam do teraz chyba nie wiem. Ta decyzja się zmieniała z każdą sekundą, można powiedzieć, bo wszystko było na dobrej drodze, że zostanę tutaj i będę reprezentował barwy Heiro. Trochę sytuacja się pokomplikowała, bo odmówiłem zarządowi Quireksu. No niestety ci byli nieubłagani, dzwonili dalej i wreszcie się zdecydowałem na, na wyjazd. To była ciężka decyzja dla mnie przede wszystkim i rodziny. No zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie wszystko wyglądało, czy podjąłem słuszną decyzję, czy nie.
Wszystko rzucasz na jedną szalę.
No już tak raz zrobiłem i żałowałem później. Nie wiem, jak teraz to wyjdzie. Wszystko zobaczymy. Jeśli nie wyjdzie tak, jak sobie to wyobrażam, to już więcej nie podejmę takiej decyzji i to będzie ostateczna chyba, ostateczne ryzyko, jakie będę podno-, ponos-, ponoszę teraz, jeśli chodzi o zmiany klubowe. Wiadomo, trawa, boisko trawiaste już zostawiłem trochę w cieniu.
Skupiłem się na futsalu, no i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
Słuchaj, no w pierwszej lidze śrubowałeś rekordy strzeleckie niesamowicie. pięćdziesiąt osiem ligowych spotkań, sto dwa zdobyte gole. W jednej szesnastej nawet ukułeś właśnie Clearex Chorzów Pucharu Polski. Wzięli tego, który im bramki strzelił.
No już kontakt z Clearexem, dzwonili do mnie w dwa tysiące szesnastym roku bodajże, tak jak ostatnio przeczytałem od trenera Waniczka. No niestety temat wtedy upadł. Puchar może coś pokazał dodatkowego w tym, że, że się bardziej jeszcze zainteresowali, bo wiadomo, nie wiem, zobaczę dopiero, jaka jest różnica pomiędzy Ekstraklasą a pierwszą. Mam nadzieję, że zdrowie na to pozwoli i będę mógł oceniać dopiero po jakimś czasie. No, wiadomo, pierwsza liga to jest bardziej amatorska liga, wiadomo, czy drużyny się spotykają raz, czy w ogóle praktycznie jeżdżą na mecze. No, czas pokaże.
Clearex to drużyna niezwykle utytułowana, też poniekąd bardzo dobre miejsce do rozwoju.
Mam świadomość, znam swoje miejsce przede wszystkim w szeregu, mam świadomość tego, jacy są tam zawodnicy, reprezentanci Polski. Na pewno będę się starał pokazywać swoje umiejętności, wiadomo, aklimatyzacja też będzie potrzebna na pewno i będę potrzebował na pewno, bo wejście do drużyny to jest no, dla większości ciężka sprawa ogólnie, wiadomo, też zmiana miejsca, bo się nie jest, nie siedzi w domu w Rzeszowie, tylko trzeba się też przeprowadzić, trzeba dograć wszystkie szczegóły. No, powiem szczerze, były jeszcze oferty, trzy inne z Ekstraklasy. E, wiadomo, wiem, o co Clearex będzie grał, co będą chcieli zdobyć, jak to jest, jaki to jest klub i zdecydowałem się właśnie na Clearex Chorzów.
Poniekąd wskakujesz na pędzącego konia. Sprawdziłem zapiski w internecie. Clearex oczekuje na rozegranie półfinałowego spotkania z Gattą Active z Duńska Wola w Pucharze Polski już w sierpniu, czyli jest szansa praktycznie, że załapiesz się już na takie potężne granie.
No, z tego co wiem, to właśnie takie informacje mi doszły, że po prostu będę mógł normalnie wystąpić w tym pucharze. Zobaczymy. Fajnie na pewno, fajne przetarcie na dzień dobry. Zobaczymy.
Spodziewasz się, że dwudziestopięciolecie Clearexu to będzie taki rok wyjątkowy, przełomowy, dlatego sięgają po główne żądło praktycznie pierwszej ligi?
Nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy to żądło będzie kuło dalej.
Hmm.
Może być tak, że, że nie, przykładowo. No zobaczymy. Ja będę robił wszystko, żeby to jakoś funkcjonowało tam i żebym dalej te bramki strzelał i każdy był ze mnie zadowolony i sam z siebie, żebym z dnia na dzień czuł się coraz mocniejszy i mówił sobie, że to jest dobra decyzja i dajesz radę, to trzeba to jeszcze pociągnąć trochę.
Czwarte miejsce przed pandemią, przed zatrzymaniem rozgrywek. Na pewno dla Clearexu to nie jest szczyt marzeń. No właśnie, tutaj wszystko w Heiro praktycznie było budowane wokół ciebie, natomiast tam trzeba będzie od nowa pracować na tą swoją wartość.
No na pewno będę pracował na nazwisko. Wiem, że będę na razie w cieniu zawodników, reprezentantów, ale na pewno nie poddam się, nie boję się rywalizacji i po to też idę, żeby pomóc przede wszystkim drużynie i zdobyć te cele, o których wszyscy na pewno będą mówić i które wszyscy będą chcieli zdobyć.
Ale film z fantastycznymi twoimi akcjami praktycznie już w każdym mieszkaniu każdego fana Clearexu w Chorzowie znają chyba na pamięć każdy twój ruch.
Kurde, sam nie znam tych ruchów, powiem szczerze. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że, że te ruchy i te bramki będą zdobywane w Ekstraklasie, także tylko żeby zdrowie pozwoliło, tak jak mówię. A o resztę się nie boję.
Sebastian, wracamy do Rzeszowa, bo tutaj troszeczkę, no nie ukrywam, smutek, może troszkę taki znak zapytania. No i kwestia taka, jak ty będziesz wspominał ten czas spędzony w Heiro, bo na pewno było bardzo owocnie, bardzo efektownie i efektywnie.
No to na pewno, bo sama liczba mówi, że fajnie to wszystko wyglądało. Na pewno będę miło wspominał ten czas i ciarki nawet mnie teraz przechodzą, bo to jest, no nie lubię po prostu odchodzić z klubu, się żegnać, wiadomo, bo jeszcze może tu wrócę, no czas pokaże. Miałem przykład z trawy też, że po prostu poszedłem do drużyny, wywalczyłem ten awans, osiągnąłem to, co chciałem i, i teraz jest po prostu to samo. Wiadomo, były i są na pewno zapędy, żeby Heiro grało w Ekstraklasie i tego na pewno będę życzył chłopakom, prezesowi, trenerowi i na pewno będę śledził wyniki i wszystko, także z chłopakami jestem cały czas na łączach, także
Nie będziesz tęsknił za prezesem? Słuchaj, on nawet już stroje pod ciebie robił. Mówił, że Sebastian chce takie ładne, białe, a ty w Chorzowie.
no ja idę do... Ja mówiłem, żeby te białe zrobił, a mnie nie będzie, no ale w takim razie miejsce się dla prezesa robi i, i będę śledził tym bardziej, jak będzie ciągnął ten cały wózek.
Sentyment będzie i gdzieś tam łezka się będzie kręciła wokół na pewno.
No na pewno, bo będę, mówię, śledził, czy będzie wideo, to na pewno będzie czas, będę oglądał i, i tak jak mówiliśmy, to trochę życie się teraz zmienia na ten najbliższy rok. Zobaczymy, co później czas pokaże.
Mostów za sobą nie palisz. To jest rok, zobaczymy jak to będzie dalej. Wszystko może się w życiu wydarzyć.
No wszystko się może wydarzyć, wiadomo. Jeśli noga mi się powinie, czy to mam nadzieję, że tu jeszcze jakieś miejsce wtedy na ławce w Heiro się znajdzie, bo już prezesa będzie ciężko wygryźć ze składu, no ale wtedy będę walczył, prawda?
No a jak ktoś mnie nie przyjmie, no to buty na kołek i tyle będzie, nie?
Chyba że Heiro postara się o niespodziankę, a czy niespodziankę, no założony cel być może i awans do tej wyższej klasy rozgrywkowej. Nie będziesz musiał zmieniać pułapu rozgrywkowego.
No wtedy nie. <laughs> Mówię, no Heiro było blisko Ekstraklasy, graliśmy te baraże nieszczęsne.
<laughs>
No szkoda, bo to przez parę lat się zawsze będzie pamiętało to, że była szansa, nie wykorzystało się jej. No życzę, żeby teraz się ta szansa w lidze awansować bez żadnych baraży i to na pewno by bardziej cieszyło niż po barażach.
Sebastian, myślę, że w imieniu wszystkich wyrażę pełne oczekiwania, wszystko to, co chcieliby wam, by tobie powiedzieć kibice Heiro Rzeszów. Dzięki za poświęcenie, dzięki za zaangażowanie, za to, że dałeś z siebie maks i jeszcze pewno więcej, za tą twoją fantastyczną grę, bo tego było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tych momentów radości, satysfakcji, zwycięstw i tych fantastycznych bramek. Mamy nadzieję, że wkrótce, po jakimś czasie jednak ponownie pojawisz się w Rzeszowie, a tam w Chorzowie oczarujesz swoją formą.
No, oby ta forma była i zdrowie, bramki przede wszystkim i żeby drużyna, wiadomo, walczyła o najwyższe cele, bo, bo to jest dla mnie najważniejsze. Nie mam już osiemnastu lat, że strzelę, nie wiem, sto goli, a drużyna będzie na miejscu spadkowym, bo to mnie na pewno nie cieszy. Ja mogę nie strzelić ani jednego gola, a niech Clearex sięgnie po Mistrzostwo Polski i puchar. I to mnie będzie też cieszyło również. Wiadomo, <clears throat> wtedy ktoś inny powie, że słabo wyglądałem czy coś w tym stylu, ale będę miał to daleko, tak, a będzie się liczyło to, że drużyna osiągnęła założony cel.
To może tak na koniec, kogo nominujesz jako swojego etatowego zastępcę w zespole? Taka, takie dotknięcie Boga, tak? Jakby to mogło wyglądać i do kogo skierowane?
Nie wiem, na pewno są tu chłopaki też młodsi i też fajnie, bo dostawałem wiadomości przez parę dni od tych młodych chłopaków, które te wiadomości były miłe naprawdę, bo, bo teksty typu, że wyciągnęli coś ode mnie patrząc na moją grę, no to na pewno cieszy. Przed nimi na pewno dużo pracy. Jeśli postawią tylko na futsal, to, to wierzę i jestem nawet pewny, że w Ekstraklasie wyląduje tu parę osób. Tylko czy będą chcieli po prostu, bo to też wiadomo jest dzisiejsza młodzież. Nie czasem, czasem się skupia na tych rzeczach, co nie powinna, ale jeśli pójdą w tą stronę, to, to myślę, że będzie dobrze. A wracając do wcześniejszego pytania, to muszę powiedzieć Łukasz Krawczyk, czternaście, no nikt mi inny nie przychodzi na, na myśl.
No jestem absolutnie zaskoczony, tak.
Drodzy Państwo, bardzo gorąco dziękujemy za wspólnie spędzony czas i uwagę. Moim drugim gościem był Sebastian Brocki, któremu raz jeszcze życzymy powodzenia w Clearexie Chorzów.
Nie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.